Maciej Kluza, Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego. W naszym muzeum chcemy Was zaprosić na wystawę interaktywną. Co to jest wystawa interaktywna? Wystawa interaktywna jest to takie miejsce, gdzie można samodzielnie eksperymentować, samodzielnie wykonywać doświadczenia przy pomocy przygotowanych tam stanowisk interaktywnych. Dlaczego taka forma? Stare chińskie przysłowie mówi, że usłyszałem i zapomniałem, zobaczyłem i zapamiętałem, wykonałem i zrozumiałem. I właśnie w przypadku wystaw interaktywnych chodzi nam o ten trzeci stopień, o to, żeby samodzielnie wykonać doświadczenie i dzięki temu dowiedzieć się czegoś więcej o świecie. W Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego kilka lat temu powstała pierwsza polska wystawa interaktywna. Obecnie działa u nas trzecia już wystawa zatytułowana Wszystko jest liczbą, która dedykowana jest popularyzacji matematyki.